Siemanko ludziska, już w kolejnym odcinku zagrajmy w Geometry Dash. Ja wznawiam tą serię, chociaż dawno już nie grałem w Geometry Dash. Dzisiaj ogólnie sobie może przejdziemy jakieś poziomy. Może przejdziemy, nie wiem, może Xstepa? Nie wiem, czy mi się uda, ale zobaczymy. Ogólnie robię niedługo specjal. Wybiło mi 1000 wyświetleń i 25 subskrypcji. Dokładnie miałem 26, ale trudno. I nie mogę przejść tego momentu. Boże. Dlaczego mi to robicie? Mówię oczywiście sam do siebie. Nie no, widzieliście to. Na końcu przegrałem. Ogólnie nagrywam to w piątek. Wstawię to też może w piątek albo w sobotę. Nie jestem tego pewien.
A i zrobię jeszcze odcinek, jak tworzę poziom. Boże. Dobrze, robimy do 20 prób i kończymy. Albo jak to przejdę. Proszę bardzo, właśnie taką kostkę, którą właśnie tą grałem. Przyszedłem właśnie tego Xstepa. Dobrze, ja kończę na tym odcinek. W następnym odcinku będziemy tworzyć poziom. Nie wiem jeszcze jaki, ale będziemy tworzyć jakiś poziom. Nie wiem, czy auto, czy demona, czy easy harda, czy nie wiem, no nie wiem co. Zobaczymy. Subujcie, komentujcie i lajkujcie. Do następnego razu. Piona!